W Polsce, jeśli tam się ktoś nie podda temu zabiegowi, co się tutaj wstrzykuje i tak dalej, to milion ludzi umrze. Mijają 3 tygodnie, otwierają się granice, nie przesadzam, 5 tygodni, otwierają się granice.
I wpuszczamy wszystkich jak leci.
Wchodzi parę milionów ludzi, którzy nie mają tego zastrzyku, którzy nie mają innych zastrzyków, które u nas są wymagane.
Bez weryfikacji, bez niczego.
I co? I nic. I nic. I to jest właśnie ten moment. Sorry, zrobiliśmy kolosalne kółko, ale chodziło mi o to, żeby przekazać pewną myśl. Są ludzie, którzy to wszystko widzieli, tak jak ty widziałeś, tak jak ja widziałem. Są ludzie, którzy weszli w narrację, kupili to wszystko i mimo tego, że wychodzą od lat przecież fakty, pokazywane są szczegóły, oni nie cofną się ani o krok. Oni nie chcą przyznać się do tego, że zostali srodze oszukani, że pozwolili się wkręcić, tak?
Poddali się.
No i to jest ten moment, w których ja zawsze mówię, to są właśnie ci, dla których szkoda energii. Jak ktoś mnie pyta, co mam zrobić, bo moja siostra kompletnie nie wyszła z tego szaleństwa, teraz sezon grypowy, ona znowu w maseczce chodzi i tak dalej. Moja odpowiedź brzmi, daj sobie z nią spokój.